Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszny, chrupiący lany chrust w wersji amerykańskiej, tak zwany funnel cake. Można go opruszyć cukrem pudrem, podać z bitą śmietaną, lodami lub owocami. Zapraszam do oglądania. Do miski wsypujemy dwie i pół szklanki mąki. Dolewamy jedną i trzy czwarte szklanki mleka. Dolewamy dwa jajka. Dosypujemy trzy łyżki cukru, pół łyżeczki soli, półtorej łyżeczki proszku do pieczenia i dolewamy dwie łyżki ekstraktu waniliowego lub aromatu waniliowego. Wszystko blendujemy. Teraz przygotowujemy sobie plastikową butelkę z taką dziurką w nakrętce i przelewamy do butelki ciasto. Butelkę zakręcamy, odkładamy na chwilkę na bok, wlewamy na patelnię pięćset mililitrów oleju. Olej stawiamy na średnim ogniu i nagrzewamy do stu siedemdziesięciu stopni. Temperatura osiągnęła sto siedemdziesiąt stopni. Wylewamy ciasto, tworząc koła. Smażymy po dwie minuty z każdej strony i odsączamy na papierowym ręczniku kuchennym. Teraz możemy je opruszyć cukrem pudrem.
Jeśli spodobał Wam się mój filmik, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia.